Właśnie dotarliśmy po ciężkich znojach na ruiny zamku Ossolińskich, które przedstawiają się właśnie tak. Tutaj, gdzie słychać w tej chwili, przejechało auto i drugie. Część ujęć będzie z dołu. Jesteśmy teraz już na ruinach zamku. No i one prezentują się właśnie tak. I to już jest koniec. Nie ma nic więcej. Tyle zostało z ruin zamku, który bardzo dobrze się prezentował. Miał złocenia, baszty i tak dalej, i tak dalej. O czym za chwilę. No i tutaj mamy łuk triumfalny. Z tej strony prezentuje się w ten sposób. No jest mocno zarośnięte. Oczywiście możemy powiedzieć, że nie opłacało się tu wchodzić. A teraz będzie widok z dołu już obiecany. W roku 1794 wyglądał zamek w ten sposób. No i po kolei w tych latach tak właśnie wyglądał. No i coś do poczytania. Nie wiem, jak będzie widać, niestety tablica jest mocno zaniedbana, nikt o to nie dba. Do poczytania dla Was w każdym bądź razie. Był tu młody Stefan Żeromski. No i doczytałem też, że co najmniej dwukrotnie właściciel hrabia Antoni Ledóchowski z niewiadomych powodów nakazał wysadzić zamek w powietrze. A teraz widok łuku triumfalnego. No, prezentuje się dość okazale i ładnie, a tam byliśmy po prawej stronie na górze. Bardzo ładnie to wygląda.
A okolica w ten sposób się prezentuje. I tu droga dojazdowa. Na mapie nawet jest zaznaczony parking, aczkolwiek go tu nie ma. Ale zawsze można zaparkować gdzieś na trawie. Jak komu wygodnie. A my wracamy z powrotem. Pozdrawiamy.